Co to takiego?
Otwórz to do końca.
O matko, już patrzę. Kto to namalował?
Ja sama.
Ty żartujesz? Ty potrafisz tak malować?
Mhm.
Boże, jaka ty jesteś utalentowana. Przepięknie, koteczku. Jaki masz kapelutek. Śliczny.
Teraz ja to nagram, dobra?
<laughs> Hello.
Chyba to nie będzie do nagrać. Ja będę super i będę nagrywać się.
<laughs>
Zrobię formę życia. No zobaczysz, jutro robię zdjęcia. <laughs> No nie śmiej się. Jutro robię zdjęcia do przemiany. <laughs> No naprawdę. Do basenu będzie forma. <laughs> Nie śmiej się.
Aż mi kiszki się skręcają.
Nie wierzysz?
Nie.
Naprawdę nie wierzysz we mnie?
10 lat robisz formę życia, jeszcze nie zrobiłeś.
Ale teraz zrobię.
Nie chcę mówić, ile razy ty mi tak mówiłeś, że jutro robisz zdjęcia. Nie chcę ci mówić, ile ja ci robiłam zdjęć do formy życia. Masz chyba, nie wiem, z 10 okładkowych takich na tle ściany. Na pewno z każdego mieszkania masz po kilka. A mieszkaliśmy w kilku mieszkaniach i w każdym z nich powiem ci, że jeszcze w nowym domu nie robiłam ci.
Ale jutro... Dobra, jutro mi zrobisz? <laughs> Ja sobie nagrywałem sam siebie. <laughs>